Siema widzowie, w kolejnym odcinku z Robloxa dzisiaj gramy w Piaskownicę Nieskończoności znowu w tą grę, ale bez Dawida. No i dzisiaj będę pływać łódką. W poprzednim odcinku to się nie udało, bo ja byłem gówniarzem. No i wtedy nie wiedziałem, że da się to inaczej zrobić. Co ja respię? No i teraz będziemy robić właśnie znowu pływanie łódką. I naprawdę będziemy pływać. Znaczy ja tylko, bo tutaj jestem sam na serwerze i nikogo ze mną innego nie ma. I pokażę wam, jak to będzie. Bo jest tutaj budowanie tym hammerem. W poprzednim odcinku już widzieliście, jak budowałem sobie domek, a Dawid mi przeszkadzał, bo on coś tam w 3X kombinował. Ojcz, przez przypadek coś pokręciłem. Jeszcze raz, nie wal, tylko chciałem flol. I tutaj budujemy to, co i tu będziemy mieli taką łódeczkę, przepiękną łódeczkę. No i będziemy nią pływali. Znaczy ja będę tylko pływać. No i po prostu będziemy pływali. <laughs> I dajcie suba i lajka, bo ja ciągle zapominam tego na początku powiedzieć. I nikt nie daje suba i lajka. A teraz to powinien każdy dać, bo to jest obowiązkowe, żeby dać suba i lajka. I dzięki też za, że wbiliście 200 subów, bo aktualnie teraz zbieramy 250, więc jeszcze dużo już nie zostało. Więc subujcie, żebym miał te 250. O, idealne wejście. I dlatego takie coś tu buduję, bo to może być trochę niebezpieczne i będzie się obracać ciągle ta łódź, aż w końcu wypadnę. I to by było bardzo, bardzo niebezpieczne. Ale tutaj wstawimy Seat. Nie, najpierw w Explorerze usunę tego. Czemu ja to zduplikowałem? To najpierw to usunę. I teraz tutaj będą siedzenia. Już na przykład tutaj dwa będą siedzenia i z tyłu, jeżeli ktoś jeszcze się będzie chciał dosiąść. I będzie w środku też oczywiście spawn, żeby się tutaj spawnić. Jeżeli ja dednę gdzieś, bo coś się stanie bardzo niedobrego. No i już statek gotowy. Tylko trzeba jeszcze tu bardzo, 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 bardzo dużo wody dać. Bo jak na razie jest tego bardzo, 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 bardzo mało wody.
Ale najpierw to trzeba przygotować ten statek, może na wody planck. I zrobić, żeby pływał, i żeby kolizję miał też, żeby mógł pływać, bo w poprzednim odcinku nie wiedziałem, że trzeba kolizję włączyć w tym statku. No i dlatego nie pływał te klocki, chodzi mi o te klocki takie drewniane i one nie chciały pływać, a mimo że były drewniane. No bo ja kolizji nie włączyłem, bo to nie ma kolizji, a jakimś cudem mogę po tym normalnie chodzić. Dobra, ale trzeba tu dużo wody, może tak będzie szybciej, o tak będzie szybciej. A tam trzeba... No co tu się dzieje? Co to za dziura wielka tutaj się pojawiła? No muszą oni to naprawić, bo to się bardzo zepsuło. Czemu tutaj taka wielka dziurka jest? Aż tutaj się... O jacie, co tu się dzieje? Może nie będę tutaj, bo jeszcze mi... No ale czemu? Ale tutaj ja... Nie. Convert. Boję się, co to jest. Nic to nie jest. No czemu mi znika wszystko tutaj? No, a może block? A jak dam już 5, o to nie będzie już się takie dziury robiły. No normalnie teraz. No jednak nie. Myślałem, że... No to wszystko znika, co jest nie tak? Może tym się teraz tu... Może będzie najlepiej jak się zresetuje. Jaki głupi ten ekran, jakiś rozciągnięty. Wynik 0. A jak może być większy wynik niż 0? Teraz to już powinno bardzo, bardzo, bardzo normalnie działać. Tak myślę, że będzie tak działać. No i tak nie jest, jak myślałem. No ale jak już tutaj respy, to się tak normalnie. Co to za zgliczowane? Tak przecież mogę. A tak przecież się też da. Tylko co zrobię z tamtym, jak to znika? Może to o te kulki już co zrespiłem. To respić wszystko, bo tak się nie da inaczej tego. Ja no muszę to wszystko teraz zalepiać, bo tutaj mi się takie dziury wielkie. Jak ta wielka jest ta dziura? Okej, tak wielka. To jest gigantyczne. Żeby cała mapa była przedziurawiona, jakieś wielkie. Co to za gówno jest? Tu jeszcze zalepię tam te dziury ostatnie i tam to wywalę. Tam wszystko pozalepię, żeby nie było tam dziur i żeby nie wypadło się poza mapę i żeby jeszcze nie stracić całego statku, bo statek się nie odrodzi przecież, bo się nie da zrobić, żeby się odrodził jakoś, bo w 3X nie ma dużo możliwości do budowania.
Dlaczego innego? Przecież 3X jest do budowania właśnie zrobiony. Dobra, ale bierzemy ten dywan, żeby się łatwo poruszało, bo nie ma dywanu tak od razu już zrobionego. Nie, tak nie jest kolorowo. No i co z tą kamerą? Jest taka jakaś zepsuta. No. Jeszcze raz trzeba to chyba złączyć, bo to pewnie się zaraz wszystko rozwali na kawałeczki małe. Dobra, jest! 6 minut ogarniania i wreszcie zrobiłem to. Tylko że się nie da wejść do tego statku jakimś cudem. No. Płyniemy. Jak na razie nic satysfakcjonującego, ale teraz to trzeba respić wodę, żeby pływał stateczek. A jakieś szybki się je. O ja ci, czemu to się samo respi? No nie, to się samo respi. Zgliczowało się aż. O nie, nie płyń mi tam, tylko tam, no kurde, ty statku. Może sobie zrespię przyjacielów. Dumny, a nie zombie, tylko przyjacielów będę mieć. Będę mieć przyjaciół. Tylko czemu oni mnie nie subskrybują? Chociaż mamy jakieś 200 osób jest, które mnie subskrybuje. Może trochę więcej. Tylko że to mało jest. Bo normalnie youtuberzy mają zwykle po kilka tysięcy, a ja to nawet pół tysiąca nie mam. No szkoda, że mam tak mało. Abym chciał mieć już 1000 lub więcej. Nigdy nie miałem 1000 subów. Dobra, ale to nie jest ważne tam. Znaczy jest ważne, żebyście subskrybowali, tylko ja chcę płynąć i się bawić. Tylko tak trochę tu nudno. Może bym trochę sobie oznaczył, że to mój statek. I żebym wiedział, gdzie jest dach, to sobie pokoloruję tu wszystko na dach. O, pięknie! Przepięknie! Cudnie mamy. I dajcie suba, oczywiście. O! O jacie, jakie tam dziury są. Ja jeszcze tam nie zalepiłem wszystkich dziur. A jacie, to jest za mało tego tutaj, to jest zabawy. Za mało zabawy, tu trzeba szaleć, a nie pływać powolutku i nic ciekawego, tak pływanie powoli, nudno bardzo, nudziarsko. O, lecimy. Mogę też nawet nie siedzieć. O nie, zaraz wypadnę. Zaraz jestem blisko. A!
Nie, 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 nie spadaj, prawie jest. Prawie zleciało mi łódka, czy statek. Tutaj mam wejście, gdzie ja tu mam wejście? O, tu jest wejście. Włazimy na wejście. Jesteśmy bezpieczni. Whee! Boję się, żeby zaraz... O nie, co jest? Coś nie jest tak fajnie, coś jest chyba nie tak. Nie, dobra, wszystko jest dobrze. Nic nie jest nie tak, wszystko jest idealne. Nie można sobie spokojnie się bawić. I nic fajnie, nic strasznego. Dobra, szybko muszę usiąść, bo zaraz spadnę. Jestem bezpieczny, nie wylecę teraz stateczku mojego. Jestem bezpieczny. No to może nie jest taki statek. Bardziej to jakaś łódź podwodna czy coś takiego. O nie, no zaraz spadnę. Dobra, jest. Trzymam się. Bezpiecznie jest. Mogę sobie wyjść. Tylko że statek w połowie jest zalany. Okej, no tak nie wyszedł na powierzchnię, ale jest tutaj w sumie komfortowo. Można sobie nawet ragdolowatego nuba zrespić. Który może być fioletowy. Czy jak go ruszę F3X? Dobra, żyje. Myślałem, że nie będzie żyć. Ale go sobie tu wstawię, żebym miał przyjaciela. Który jest leniwy i się nie rusza w ogóle. Ziomek, no to ty musisz się ruszyć. A tam nieważne, on tak ma już. Ja sobie drugiego zrespię. Takiego niebieskiego bardziej. No. Płyniemy. Mam nadzieję, że oni się trzymają. Dobra, tak. A! Zaraz spadnie. Nie! Wypadł jeden! Niebieski wypadł. A fioletowy? Aha. A mogłem zrobić, żeby to wyjście było trudniejsze do wejścia i wyjścia. No ale oni od razu przez to przelecieli. No i nie ma ich. O ja cię, czemu ja do góry nogami siedzę? Ja się zaraz pożygam. Szybko to muszę tu sobie postawić. Ui! O, ja ci tam ocean. Wszystko zalałem. No, żyjecie, no ruszcie się wreszcie. Zalane wyjście mamy.
Problem jakiś, bo się tutaj... No nie, wszystko jest przewalone. No nie, tak nie może być. To musi być epicki statek. No ani tak, że do góry nogami wszystko jest. Oni już... Ich już nie ma niestety, bo oni już wypadli. No już nie wrócą, bo oni nie potrafią się ruszać, bo są to ragdole. O! Można normalnie stać. Zrespimy sobie. A gdzie on jest? Gościu, gdzie się zes... Chodź! Właź tam! Właź tam! Gościu! Pomogę ci spokojnie. Jest! Wpłynął! A tamten... No gdzie ty lecisz, głupku? <laughs> Zgówniarz. Se poleciał tak po prostu, bo... No ty gdzie? No właśnie tam. Masz tam być. Rozumiesz? I siedź tam. Nie wyłaź. Gościu, ani mi nie pchaj. No co głupek. No nie, masz tam być. Właśnie. Czemu nie teleportuj mi się i tam siedź. No nie no, jest po prostu totalnym debilem. Lecicie! Mam nadzieję, że niebieski tym razem nie Ej, mam tego NPC-ta! On usiadł! No siadaj! Siedziałeś tak ładnie, a teraz co? Siadaj. Gościu, siadaj. No nie chcę. A ty żyjesz, że co on tak? Co się z twoją twarzą dzieje? Sobie ich sklonuję, żebym miał więcej przyjacielu. No weźcie się! No nie wyłaź, proszę cię, nie wyłaź tylko z statku. No oni się sobie, oni w dupie to mają, oni wychodzą. Zaraz mi niebieski znowu wypadnie. No i pewnie już wypadł. No nie wyłaźcie! Czemu? Ej, automatycznie nie, ja nie chcę tego, żeby mi się samo respiło i zalewało mi całą mapę. Dobra, robimy skok teraz. Teraz to trzeba skakać, a nie lecieć do góry, tak nudno i... Dobra, lecimy. Ty siadaj, nubie. No i... Lecimy bez tego głupka. No lecimy. Lecimy! Widzowie, lecimy! No i do wody. Chwilę, bo bez... A nubki to gdzie? Nuby! Widziałem, jak jakiś leciał do wody, pewnie pod mapę wpadł. O, jacie, takie po prostu pływanie, co się dzieje? O jacie, co się tu odwala? Wszystko dobrze, bo się jakoś tak wiruje. Co się dzieje tam? Okej, czyli to się dzieje.
Ui, ale zabawa fajna. Oj, to mi się podoba taka zabawa. Ui, chmy, chmy. Mogę budować na wodzie? Mogę budować! Jednak mogę! Mogę budować! Widzowie, no! Fuck! O, zwykły, spokojny ocean. I tutaj nie ma problemu, widzowie. Tutaj jest epicko, bezpiecznie i tutaj nie ma żadnych problemów. Oj, dajcie suba i lajka oczywiście, jeżeli jeszcze nie daliście. O, mogę stać na przecież mogę stać też na statku, on się i tak nie przewraca. Czemu się nie przewraca mi statek? On się nie obraca. Chyba przez... Wystarczy po prostu respić ciągle mu wodę, żeby miał jak gdzie płynąć. Tylko że mój ludzik zaraz wypadnie. Ludzik... Co jest? Zdoklipowałem się! Dobrze, że nie zrobiłem takiego skoku, że się do backroomsów nie przeleciemy. Może backroomsy nie są pod wodą, ale tam trzeba uważać, trzeba uważać, bo tam jest niebezpiecznie. Ja cię, co tutaj... Co tu się odwaliło? Cały teren rozdupił się i wszystko zniknęło. Może trzeba... Może ten rozmiar trzeba dawać na 35. A nie na 50 i gra uważa, że jest na 50 naprawdę, ale jest na 35, no i robi takie wielkie przerwy. Może to coś da, jak będę robić normalnie na 50. W ogóle jak jest to tutaj kamera, to widzę, jakby tutaj woda wszędzie była odwrotnie. Odwrócony ocean, zamiast powietrza woda. Ja pływam tutaj, dobra, to normalnie niech będzie. Taki dziwny ocean, może być nawet z bloków. Może sobie taki ocean zrobić. Kwadratowy, no nie spływaj mi. Sobie buduję, a ty... No co za statek upierdliwy. No nie da się wytrzymać. A tak w ogóle widzowie, to już wszystko ten odcinek. Dajcie suba i lajka i... No i teraz wyświetlają wam się inne fajne filmiki, które też mogą wam się spodobać. I dajcie suba i lajka i pa pa.